Przed chwilą sobie tak usiadłam na łóżku i sobie pomyślałam, matko boska, byłam na Justina Bieberze koncercie, ja, ja go widziałam na żywo. Wczoraj jeszcze tego nie rozumiałam, ale dzisiaj już to rozumiem. Cześć, witam Was wszystkich w nowym dniu. Tutaj, proszę bardzo, gospodyni. Gospodyni najlepsza na świecie. Tak mnie wczoraj ugościła wszystko. Miałam dwa ręczniczki, miałam wszystko przygotowane. Pościel pachniutką. Ym, otworzyła mi lodówkę, piwko, wódka, whisky. Nie no, żartuję. Woda, liptonki, jakieś wszystko przygotowała. Naprawdę być gościem u Julki to jest po prostu cała, cała przyjemność po mojej stronie.
Ej, bo zaraz spalą wszyscy na...
<laughs> Nie pożegnałam się wczoraj z wiadomych powodów. Chyba nie muszę się tutaj tłumaczyć, po prostu <laughs> tak mi się wczoraj chciało pić po tym koncercie, bo jak już zajęłam sobie miejsce, to mówię, nie, jak teraz się wrócę do sklepu i kupię sobie wodę, to już sto nowych osób wejdzie na tą płytę i zajmie mi.
Za bardzo ci się pić chciało.
A ja byłam w połowie jakoś mniej więcej płyty, normalnie widziałam go na żywo, ja go widziałam, ludzie! On jest perfekcyjny dla wszystkich fanek i nie fanek, po prostu on jest perfekcyjny pod każdym względem. No. Perfekcyjny. Tak jest perfekcyjny po francusku.
Perfekt.
Perfe... A po, z, włoski, z francuskim akcentem?
Nie potrafię powiedzieć z francuskim akcentem.
Perfekt. Jeszcze szybko wam opowiem w ogóle, co się działo wczoraj, bo wczoraj były takie emocje i byłam ciągle z Julką i byłyśmy na mieście i tak dalej, więc nie...
I teraz też powinnyśmy wychodzić.
<laughs> Nie opowiedziałam wam ogólnie mojej przygody, jeśli chodzi o trasę na lotnisko. To był dramat. Um, dzień miał zacząć się zupełnie inaczej. Byłam dziesięć minut przed autokarem, no i sobie siedzę. I sobie siedzę i czekam, aż, aż zaczną nas wpuszczać do tego autokaru. Siedzę, siedzę, siedzę. Zaczęłam sobie wymieniać obiektyw w aparacie, wyciągnęłam sobie kanapulkę, zaczęłam sobie jeść i mówię, kurczę, jeszcze pięć minut, jeszcze nie wpuszczają. Patrzę, autokar zaczyna odjeżdżać. Normalnie odjeżdża z, z platformy, odjeżdża z parkingu. Zabrałam wszystkie manatki ze sobą, zabrałam walizkę, zabrałam ten otwarty plecak, kanapka mi jakoś wyleciała, w ryju jeszcze przegryzam wszystko, <laughs> biegnę i skaczę i mu macham. Beczałam jak jasna cholera i sobie stwierdziłam, tak nie może być. Ja pojadę na ten koncert i choćby skały srały, a mury pękały, jak ja to mówię, pojadę. Zobaczę Julkę, nie poddaję się. I zamówiłam taksówkę, która wyniosła mnie tyle, ile... Do czego to porównać? Ile bilet na samolot, o!
O Boże!
Centralnie. Chodzi o to, żeby się nie poddawać i nie panikować, bo wtedy gdybym ja stanęła tam i się załamała i stwierdziła, nie, już nie wyjdzie, to bym tutaj nie była.
Max dostał prezent, ale z racji, że go nie ma, to ja go otworzę. No. Świnia!
Ej, bo wszyscy...
Ale ma, ale jaka mięciutko.
Wiesz czemu? Bo wszystkie zabawki piszczały. Ja mówię, ty oszalejesz, jak on ci będzie gryzł i będzie piszczało, to przynajmniej ci będzie chrumkać.
Jakby pierdziała.
Wiesz, jak mój kot się tego bał?
Właśnie dostałam prezent. Dziękuję.
Lubisz, nie?
No, a skąd wiesz?
No bo kiedyś tam coś.
Pokazuję. A u nas...
Kiedyś tak jak braś kęsa, to tak. Mm, stwierdziłam, wezmę jej dwie paczki.
A u nas nie ma, tak to ciężko jest.
Nie ma?
No właśnie tylko w jednym...
To mogłaś powiedzieć, to ja bym jeszcze więcej.
Nie, u nas jest w jednym sklepie i to raz na ruski rok jak znajdziesz.
Aha, no to widzisz.
O, a muszę nie pokazywać lorom, bo misję. Ale żarcia! Ej, ale czy ja wyglądam na wychudzoną?
No właśnie tak mizernie wyglądasz, stwierdziłam, że trzeba Julce kupić coś.
Ale fajne.
Tego nie jadłam jeszcze. W ogóle tak naprawdę, ej, nic z tego nie jadłam.
No bo to są z czekoladą.
Bo, no, popularne rzeczy angielskie.
A to jest moja ulubiona czekolada właśnie.
Tak?
<laughs> Chciałam pokazywać!
<laughs> Ma Julcia słodycze, nie musicie się o nią martwić teraz przez kolejne, ile, tydzień? Dwa dni? <laughs> Chciałam powiedzieć przez miesiąc, ale to chyba...
Zjadą mnie znowu, że nie umiem się odżywiać.
Och.
O, no tak się cieszę, dziękuję. Ja tak lubię takie rzeczy, to mnie tak cieszy.
Wychodzimy na miacho. Jesteśmy już na mieście. W końcu wyglądamy jak ludzie i jesteśmy gdzie, Julka?
Pod operą.
A gdzie dokładnie, jaka stacja?
Uber.
Auber.
Opera.
Opère. Jesteśmy pod przepiękną operą i mi wygląda bosko, bosko. A to okolica. I za chwilę idziemy do G...
Galerii Lafayette.
G jak?
Galerii Lafayette.
Galerii Lafayette. I podobno Julka zabiera mnie na dach. E, I piąteczka, bo mamy obydwie e, lęk wysokości.
A, romantycznie.
Ja mieszkam całe życie na parterze, Julka mieszka na drugim piętrze i jak to mówi, wyżej nie wejdzie. <laughs> Mieszka od kilku lat w Paryżu, a jeszcze nie śmiała wejść na wieżę Eiffla, bo się boi. <laughs>
Zawsze nie ma biletów.
No, to jest taka wymówka, że nie ma biletu. I idziemy na... Ej, podekscytowana trochę jestem, jeśli chodzi o ten dach.
No i dobrze.
Cieszę się. Cieszę się. Trzeba, trzeba robić coś w życiu, co nas cieszy przede wszystkim. I właśnie to robię. <laughs> To będzie muzyczka teraz, tańczymy.
Oh, what a masterpiece. The way your eyes met mine.
Jesteśmy pod operą, dokładnie pod y, sklepem y, iPhone, nie iPhone'a, Apple.
Sklepem Apple'a. <laughs>
Pod sklepem Apple. I co robimy?
Idziemy dalej.
Tańczymy. Oh yeah. <laughs> Co z tego, że się ludzie patrzą? Naj, moje największe, najlepsze wytłumaczenie na to, jak robię coś głupiego, to jest to, że mówię, że ci ludzie nigdy w życiu mnie już nie zobaczą.
Tak, mam to samo.
To jest to. Tak sobie, tak się motywuję. No i co z tego? Wyglądasz teraz głupio, masz jakiś sprzęt z jakimś ogromnym mikrofonem. Po pierwsze, nie rozumiem, co mówisz. No chyba, że się zdarzy, że przejdą Polacy, nieważne. Ale zaraz, zaraz mnie miną, zaraz zajmą się swoimi sprawami. Może ktoś się śpieszy do pracy, może ktoś ma rozmowę, jakieś interview, a może ktoś teraz idzie, jedzie kupić chomika. Już nikt mnie nie, nikt nie będzie myślał o mnie.
Chomika?
No na przykład. O matko. Tylko zabrała mnie do galerii,
Żebyś sobie zrobiła zakupy. Chodź, pokażę coś fajnego.
żebym sobie zrobiła zakupy. No i ja zadowolona idę do kantoru, mówię, dobra, no to wypłacę sobie pieniądze, może sobie coś kupię. E, to to właśnie teraz zobaczycie, do jakiej galerii mnie on, o matko. Wow! To jest to!
Podoba ci się?
Wow, i jeszcze zapach perfumów, ja jestem w niebie! Jest jakiś, aż mnie dreszcz przeszedł. Ej, chyba nawet bardziej niż na wczorajszym koncercie, nie? Nie no, przesadzam, ale wow! Mm, właśnie pani mi popsika signoriną chyba, czy jakoś. Ej, jestem w raju, jestem w raju. Jest dużo rzeczy, których o mnie nie wiecie, ale jedną rzeczą jest taka, że ja uwielbiam perfumy. Może nie mam jakiejś ogromnej kolekcji, jakichś super um, ekskluzywnych perfum, ale ja po prostu uwielbiam chodzić do galerii, wąchać. Za każdym razem jak ktoś, mój znajomy ma jakiś perfum, ja zawsze się muszę zapytać, co to za perfum. Odkąd jestem w Londynie, to kupiłam już trzy perfumy, bo jak ktoś pachnie... Tak, bo jak ktoś pachnie, to ja się zawsze muszę zapytać, czym pachnie. I och, uwielbiam. O Jezu, jestem w raju, jak to pachnie.
Like apple pie, caught in your energy. The future came to me.
Jesteśmy na dachu galerii. Takie widoki.
So classic, you and me, the magic. Mm, and I know we have it.
Część Diora dla dzieci. Sprawdźmy sobie cenę takiej sukienki. Jedyne dwa tysiące euro.
To ten moment, kiedy przez chwilę możesz pomyśleć o swoim życiu i poczuć się
Bogato.
jak...
Wyjątkowo.
Poczuć się wyjątkowo, dokładnie. Chociaż za parę dni będziemy znowu jechać na osiem godzin do roboty, na rowerze, będziemy śmierdzieć i tak dalej. To to jest ta chwila, kiedy można poczuć się wspaniale. Na nas? Daleko jeszcze? Tak. Jak w Shreku, pamiętasz to? Daleko jeszcze? Moi drodzy, jesteśmy na łuku triumfalnym. Julka czyta uszczypliwe komentarze od widzów. Nie rozumiem tego naprawdę. Posłuchajcie mnie. Byłyśmy przed chwilą w galerii. Julka dodała sobie zdjęcie na Instagramie z Tiffany i powiedziała, że och, jak skomentowałeś, że o, mam nadzieję, że kiedyś będę mogła,
Tiwaniego. Napisałam, że kiedyś ja będę tam robiła zakupy.
że kiedyś ja i tam, że kiedyś ja tam będę robiła zakupy i ludzie się przyczepili do tego. Że jak ty w ogóle możesz mieć takie wartości? Jak ty w ogóle możesz myśleć o błyskotkach, co tobie jest w głowie? Jaką ty jesteś rozpuszczoną dziewuchą? Powinnaś dziecko karmić, kurwa, obiad iść robić. To jest straszne, jacy są ludzie. Nie, nie po prostu nie wierzę w to. Ludzie, bierzcie sobie naprawdę z przymrużeniem oka ten YouTube, bo widzicie naprawdę dziesięć minut z życia youtubera i później oceniacie tak wspaniałą osobę, która jest tam. Patrzcie, Julka już prawie płacze. No. Jadłyśmy brzoskwinki, nie pozwolili nam. A plany jakie są kolejne? Wracamy do domu zaraz?
Niedługo.
Niedługo.
Bo zanim zejdziemy, to trochę nam zejdzie, żeby się spakować, wypisać pocztówki, przygotować się, pojechać po Aleksa i będziemy wracać na lotnisko.
O, pocztówki dla was kupiłam, tak w ogóle. Dokładnie.
So classic. Oh, what a summertime when we lost our minds between the birds and bees, buzzing under blue skies till the full moon rise, playing with chemistry.
Pomyślcie sobie, gdybyście tak zostali na dwadzieścia minut sami w domu youtuberki. A oto outfit of the day. W sumie outfit of the previous day as well. <laughs> um, spodnie Topshop, Jamie, najlepsze spodnie, najlepsze jeansy ever, najbardziej wygodne, najbardziej elastyczne, polecam. Koszulka Bershka. Tu mam dla was kartki i tą po prostu nie mogłam się oprzeć. Wiem, że jest trochę przypołowa, wiem, że jest trochę y, dziecinna, ale przepraszam bardzo, musiałam. <laughs> Znacie mnie, musiałam po prostu. Są to kartki dla dziewczyn z Instagrama, bo zadawałam wam zagadki, zrobiłam taki mini konkursik. Lubię do was wysyłać pocztówki, lubię was obdarowywać, bo jesteście kochani i chcę wam pokazać, że o was myślę. I mam nadzieję, że podobał wam się ten vlog. Jeśli wam się podobał, to będę więcej nakręcać takich vlogów, tylko proszę dajcie mi znać. Będzie więcej vlogów z Londynu, jeśli tylko chcecie. Jestem zmęczona, bo wczoraj byłam dwadzieścia jeden godzin na nogach i spałam pięć godzin i dzisiaj znowu bardzo intensywny dzień, ale o to chodzi, o to chodzi w życiu. Działamy, nie zamulamy.
Correct à Bordeaux.
Cześć. Odzywam się do Was w bojowych warunkach. Moja droga na lotnisko była bardzo ciekawa. Otóż, nie wiem, był jakiś chyba alarm bombowy czy coś takiego. <clears throat> I nie jechało jedno metro, później drugie się spóźniło, później musiałyśmy się przesiadać z Julką i tak dalej. Później pociąg, który jechał na lotnisko, ostatecznie nie jechał na lotnisko, zatrzymał się dwa przystanki przed i utknęłam <laughs> dwa przystanki przed lotniskiem na peronie i miałam dwadzieścia minut do wylotu, ym, ale zagadałam do takiego jednego Francuza, y, czy umie porozmawiać po angielsku. Okazało się, że potrafi, okazało się, że miał lot, tylko że dziesięć minut później ode mnie. Zgadaliśmy się, że zamawiamy Ubera i że ja mu zapłacę. Miałam tylko funty, powiedziałam, płacę w funtach. Dam ci funty, tylko podjedźmy na to lotnisko. Okazało się, że Uber następny.
Good evening, ladies and gentlemen. The captain speaking from in our flight service today, destination London Gatwick.
Uber miał przyjechać za piętnaście minut, także za piętnaście minut to my dawno powinniśmy być na lotnisku.
First of all, I would like to apologize about this little delay of about ten fifteen minutes that we are suffering today.
I on później poleciał szybko do informacji i okazało się, że za siedem minut będzie pociąg, który jednak dowiezie nas na to lotnisko.
It was due to the late arrival of the plane from this flight from Venice.
Więc czekaliśmy i jak tylko ten pociąg dojechał na to lotnisko, to wybiegłam tak bardzo, że teraz kaszlę jak taki stary gruźlik, normalnie odrywa mi się jakieś skrzepy jakieś.
Anyway, we are gonna try to fly as fast as possible to recover the delay, so we are expecting to arrive there on time. Flight time today after takeoff is gonna be thirty-five. We have just received from London is a slightly wind from the west, good visibility, few clouds, and temperature nineteen degrees, nothing else.
Tak tutaj biegłam. Później jeszcze na odprawie, musiałam się odprawić. Zatrzymali mi mój bagaż, bo tak się śpieszyłam, że nie wyciągnęłam puszki Liptona, cudownej puszki Liptona, którą mi Julka wsadziła do plecaka, na, żebym się napiła.
I hope to give you more details about the exact time of arrival on the last weather report before it start our descent. In the meantime, sit back, relax, and enjoy the flight with our fantastic cabin crew.
Zatrzymali mi to i Francuzi powolutku sprawdzali te wszystkie torby, a ja mówię, przepraszam bardzo, ja się bardzo śpieszę, czy mógłby pan sprawdzić tą moją torbę?
Thank you.
Nie, nie, zaraz, zaraz. I ostatecznie chodziło tylko o to, żeby tą puszkę wyciągnąć, więc um, no, wyciągnęli to. Jak zabrałam po prostu ten plecak do ręki i tą walizkę, po prostu biegłam tyle, ile sił w nogach i dobiegłam w ostatnim momencie. I Julka jest mi świadkiem, że wyszłyśmy odpowiednio wcześnie, tylko to po prostu wszystko jest jakieś, nie wiem, tak zwany bad luck, jakieś strasznie nieszczęście. Ktoś rzucił na mnie zły czar, przyznać się kto to.
Had a couple
And a quarter tank of gas with a long journey ahead. Seen a truck pull over.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę. Yy, Julka, chcesz coś powiedzieć? Bo w sumie nie dam...
Zasubskrybujcie kanał Olur!
Dokładnie tak. Żegnam się z Wami wszystkimi i pa!
Life is worth living again.